Dzień dobry, dzień dobry. Czy mnie słychać? Jakieś echo mam. Dajcie znać, czy mnie słychać. Dzień dobry. Dzień dobry, cześć, hello. Słychać. O, słuchajcie, czuję ulgę od razu. Zawsze taki poranny stres budzi mnie od razu. Słychać, nie słychać? Słuchajcie, <clears throat> dzisiaj taki poranek w związku z jakby wydarzeniami, które też dzieją się w moim życiu i w związku z tym wszystkim, dziękuję, dziękuję i cieszę się, że słychać. I w związku z tym wszystkim, słuchajcie, co dzieje się, wierzę, że tutaj dla ludzi w Halifax i widzę, że dla wielu osób przychodzą przemiany, przychodzą takie głębokie poruszenia i to jest no takie, rzekłabym, przedziwne, chociaż przecież powinno być naturalnym dla nas. Ale dzisiaj przychodzi mi na myśl, wielu ludzi zapytuje mnie, kiedy Bóg ich uzdrowi, kiedy oni dostaną Ducha Świętego. Bardzo często to pytanie pada, dlaczego ja nie mam tego Ducha Świętego? Ludzie się oskarżają, że tego Ducha Świętego nie mają, tak? Dzień dobry, dzień dobry, serduszkuję do wszystkich i dziękuję za wszystkie uśmieszki wasze, pełne miłości i radości. I dzisiaj przychodzą mi na myśl dwie historie. Pierwsza to Bartymeusza, który potrzebował uzdrowienia. Jezus doskonale wiedział, że on potrzebuje uzdrowienia, ale Bartymeusz zawołał raz i jakby nic się nie stało i musiał w takim krzyku rozpaczy zawołać drugi raz i dopiero wtedy Bóg obrócił się do niego. I tutaj pojawia się takie pytanie, dlaczego tak jest? Dlaczego Bóg od razu nie odpowiada? Dlaczego my zawołamy i pewne rzeczy się po prostu dla nas nie dzieją? Nie wiem. Czy to jest pytanie, które też pojawia się u was, bo we mnie się ono pojawia. Dlaczego Bóg potrzebuje czasu? Dlaczego jest tak na przykład, że jest ktoś 10 lat we wspólnocie, tam naprawdę długo we wspólnocie i uzdrowienie dla niego, dotknięcie przychodzi po wielu, wielu latach dopiero. Uwolnienie przychodzi po wielu, wielu latach. I dochodzę do takiego wniosku, patrząc na osobę Bartymeusza, że Jezus czeka na moment, w którym człowiek nie chce uzdrowienia, ale chce Boga.
Że Bóg czeka na moment, w którym ty wołasz o Niego: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną, nie po to, żeby dostać uzdrowienie, ale po to, żeby Go spotkać, bo Bartymeusz, <clears throat> Ewangelia mówi, że Bartymeusz przejrzał, Bóg go uzdrowił, on przejrzał i poszedł za Jezusem. Bóg chce nas uzdrawiać i chce dotykać i wtedy, kiedy wie, że nasze serce nie jest nastawione po to, żeby dostać korzyść, że nasze serce staje nie po to, żeby pewne rzeczy, nie wiem jak, żeby coś dostać, żeby nawet dostać to uzdrowienie, żeby pozbyć się kłopotu, który masz sam ze sobą, ale Jezus czeka na taki moment, aż ty po prostu jesteś gotowy pójść za Nim, gotowy wszystko rzucić. I Bartymeusz został uzdrowiony, przejrzał po to właśnie, żeby pójść za Jezusem. Więc możemy wysnuć taką myśl i ona mi w ten sposób się pojawia w głowie, że zobaczy tylko ten, kto chce iść za Bogiem. Przejrzy tylko ten, kto chce iść za Bogiem. Doświadczy tylko ten, kto ma w sobie tę determinację. I druga historia to jest z Marią Magdaleną, kiedy przychodzi do grobu, patrzy, że grób jest pusty, widzi mężczyznę i myśli, że to ogrodnik. Tak, i dopiero, i w ogóle coś jeszcze dziwnego się dzieje, bo w jednym i w drugim przypadku, kiedy przejrzał, kiedy Bartymeusz przejrzał i kiedy nagle Maria Magdalena w tym ogrodniku, bo myślała, że to jest ogrodnik, który gdzieś tam się pałęta obok, w momencie, kiedy Jezus do niej się odezwał, powiedział: Magdaleno. I ona odpowiada mu: Rabbuni. I tak samo odpowiada Bartymeusz, bo Bartymeusz w momencie, kiedy przejrzał, zobaczył Jezusa, pierwsze słowa, które kieruje do niego, to mówi Rabbuni, tak? Że to jest taka odpowiedź człowieka, taka pieszczotliwa, taka czuła, taka dobra względem Boga dla ludzi, którzy już byli gotowi pójść za Bogiem, a nie jedynie chcieć Go spotykać po to, żeby dostać uzdrowienie, żeby ułożyć sobie życie, żeby mieć komfort finansowy, żeby mieć dobrą pracę, żeby dobrze wychować dzieci albo żeby dobrze ułożyło mi się małżeństwo, tak? Że to nie jest ten kierunek, że Jezus daje nam przejrzenie i Magdalena, kiedy On powiedział do niej Magdaleno i ona przejrzała, to był ten moment, kiedy ona szukała Boga. Ona nie przyszła do grobu prosić o uzdrowienie, ona przyszła szukać Jezusa. Konkretnie Jego osoby, ona przyszła dla Niego, po Niego, wiecie, cała ku Niemu. I uzdrowienie do człowieka życia przychodzi wtedy, kiedy my już porzucamy, jakbym powiedziała tak, wszystko przestaje być dla nas ważne, na rzecz tego, że ważny jest Jezus dla mnie, na rzecz tego, że ja po prostu chcę pójść za Nim. Więc motywy serca. Jakie są motywy serca? Czy ja chcę, żeby Bóg mnie uzdrowił? Czy ja chcę pójść za Bogiem, nawet jeżeli mnie nie uzdrowi?
Czy chcę pójść za Nim, nawet jeżeli nie dostanę tego, co chcę? Jeżeli mam gotowość serca w sobie, że chcę Go spotkać i chcę pójść za Nim, nawet jeżeli mi nie przywróci wzroku. Czy jesteście gotowi? Czy jesteście gotowi pójść za Bogiem? Monika Ojdana pisze, to są słowa dla mnie. Cieszę się, Moniu. Cieszę się, kochana. Bóg mówi, nawet jeżeli pewne rzeczy się nie zmienią, czy pójdziesz za mną? I Bóg do każdego z nas mówi, pójdź za mną. Dopóki my żyjemy w świecie głodów, chęci zaspokajania tych głodów, takiej głębokiej świadomości różnych potrzeb, które krzyczą w nas i nie jesteśmy gotowi, pójść za Nim, to pewne rzeczy nie przychodzą, nie przychodzi Duch Święty. Monika, ty już poszłaś za Jezusem. <laughs> To nie, że pójdziesz. Ty już poszłaś za Jezusem. Kiedy przychodzi Duch Święty, to dzieje się ta przedziwna rzecz, że wszystko przestaje mieć znaczenie, zaczynamy żyć w innych kategoriach, zmienia nam się twarz, zmieniają się nam priorytety, mamy potrzebę wspólnoty z ludźmi, którzy mają te same myśli, te same pragnienia, te same dążenia. I nagle to, co łączy ludzkie serca, to pragnienie Jego, nie pragnienie bycia uzdrowionym, nie pragnienie tego, że dostaniesz to, co chcesz, że twoje życie ułoży się według twojego sprytnego, chytrego, malutkiego planu, tak? Tylko że takiego pełnego komfortu i budowania twojej pychy, ale że przyjdzie taki moment, w którym ty pójdziesz za Jezusem i powiesz, mogą mnie nie szanować, mogą na mnie nie patrzeć, ja idę za Tobą, mogę nie być ważna, ja idę za Tobą, tak? I kiedy rodzi się wspólnota? Kiedy spotykają się takie dwie osoby. Spotykają się dwie osoby, które mówią, idę za Jezusem, chcę iść z Nim, tak? Które kupują bardzo drogie flakony perfum po to, żeby stopy Mu obmywać. I dzieje się. I wtedy się dzieje. Ania Wałamaniuk pisze, nawet jeżeli nic dla mnie nie ma, to chcę z Nim i za Nim. Ale On ma siebie, On chce dać siebie. Najważniejsze, najpiękniejszy, najcudowniejszy skarb, tak? Dać siebie. I myślę, że to jest... Monika pisze, tak, poszłam. Tak, poszłaś, kochanie, poszłaś. Więc dzisiaj chcę wam o tym przypominać, chcę was uczulać na ten rodzaj myśli w nas, na tę postawę serca, na tę gotowość. I wiecie, tu się nic nie da skłamać Panu Bogu, tu się nic nie da zagrać, tu żadne scenki teatralne nic nie dają, ponieważ Bóg bada meandry serca.
Bóg bada meandry serca. On wie, kiedy nasze serce rwie do Niego, i też wie, kiedy my chcemy tylko, żeby nam zrobił zakupy. Tak? Bóg wie, kiedy nasze serce jest pełne miłości i wie, kiedy my upatrujemy korzyści. Wie, kiedy jesteśmy krótkofalowi. Wie, kiedy nie mamy takiego założenia w sercu, że kocham aż po grób. Dzisiaj obudziłam się po takiej, wydaje mi się, ciężkim wieczorze, ciężkiej modlitwie, z taką myślą o tym, że Bóg do tej osoby mówi: tańcz, tańcz dla mnie. Nie wiem, czy pamiętacie, że to słowo, które ja kiedyś dostałam, bądź puella saltans dla Chrystusa, bądź tańczącą dziewczyną dla Chrystusa, bądź spalającą się w tańcu dla Chrystusa, że Bóg nas wzywa do tego, byśmy tworzyli wspólnotę ludzi, dla których On jest najważniejszy, prawdziwie, żebyśmy tych durnych wspólnot nie tworzyli, durnych po prostu, w których żyjemy i tak, wiecie, trwamy, nic się nie dzieje, wiecie, jak to w tym sketchu, nic się nie dzieje, tak? Trwamy w tym, nie przychodzą uzdrowienia, buduje to nasze niezadowolenie, co najwyżej pychę, jeżeli ktoś do jakiejś formy władzy się dorwie, tak? Bóg chce wspólnot ludzi, dla których wspólnotą jest to samo pragnienie, to samo dążenie, ten sam kierunek. Ja chcę iść za Tobą. Nie jest dla mnie ważne tak wiele rzeczy, jak to, że chcę. Kasia pisze, uczciwość mojego serca, Bóg wie. Tak, On wie. On wie, czy jesteśmy gotowi zgodzić się na to, że On pewnych rzeczy nam nie poukłada. One się nie ułożą, ale i tak pójdę za Tobą. Że zobaczcie, Maria Magdalena zachodzi do grobu i na początku nie widzi, na początku myśli, że ogrodnik, ale ona chodzi, go szuka. Chodzi, z troską wypatruje, pojawia się zmartwienie, gdzie on jest, czemu grób jest pusty, tak? I dopiero na jego głos mówi Rabuni, Rabuni, jakie to jest piękne. Martusia też pięknie pisze, ja chyba jestem gdzieś pomiędzy tym, między rezygnacją z tego, żeby Bóg coś dla mnie zrobił, a tym, żeby po prostu iść. Marta, modlę się o to, by Duch Święty przyszedł i tak pracował w twoim sercu, tak ogarniał miłością twoje serce, byś rzuciła wszystko, byś wypuściła wszystko z rąk i byś pobiegła za Nim. Byś po prostu pobiegła za Nim. Być jak ogień. Tak, wtedy nie ma możliwości. Bóg sprawia, że wszystko w nas płonie. Bóg sprawia, że wszystko w nas płonie. Rabuni, tak. Rabuni, Ojcze mój, tato mój, tak? Ukochany Ojcze mój.
I kiedy my mamy taką postawę, i kiedy idziemy za Nim, i kiedy czujemy w sobie tę miłość dziecka do Ojca i tę taką bezkarność dziecka <laughs> wobec rodziców, taką pełną miłości, zaufania, tak? To to zmienia nasze życie, zmienia patrzenie na innych ludzi, powoduje, że my inaczej patrzymy na ludzi, inaczej z nimi chcemy jakby wędrować na tych Bożych drogach. Więc życzę Wam dzisiaj w ten dzień, abyście znaleźli w sobie odwagę i łaskę i modlę się o tę łaskę. Duchu Święty, proszę Cię, udziel nam wszystkim łaski czystego serca, serca, które chce Ciebie ponad wszystko. Udziel nam łaski czystego serca, błogosławieni czystego serca, bo oni Boga oglądać będą. Nie wiem, czy to tak brzmiało, ale chyba tak. Czystego serca. Więc niech to będzie dzień pod takim hasłem, że idziemy i szukamy Jezusa. Idę i patrzę, wypatruję, gdzie jest, gdzie jesteś, gdzie do mnie mówisz, gdzie mnie prowadzisz, jakie myśli snujesz we mnie. Nie? Tego Wam życzę. Udziel nam, Panie. Tak, udziel nam, Panie. Pozdrawiamy Cię, Agnieszko. Widziałam wczoraj Twojego męża na szkole, więc wiem, że on już jest z nami, a Ty dalej z rodzinką w Polsce. Pozdrawiamy Cię serdecznie. Dziękuję. Tak, Marta, wypuścić wszystko z rąk. Słuchajcie, życzę Wam, żeby ten dzień był pełen takiego ognia, był pełen czystości Waszego serca, czystości Waszych pragnień, nie? Że mogę być kulawa, mogę być kulawa, aby Twoja, nie? Mogę być niedoskonała, abym była Twoja. Wydaje mi się, że miłość taka jest. My też, Agnieszko, tęsknimy za Wami, za truskaweczką Waszą, bardzo tęsknimy. Wyślij nam jakiś filmik z malutką, chętnie popatrzymy na nią. <laughs> A już niedługo się wszyscy widzimy w Smolanach na rekolekcjach i powiem Wam, że jestem bardzo, bardzo ciekawa, co Bóg będzie robił, bo jeszcze się rekolekcje nie zaczęły, a dzieje się tak dużo pięknych uwolnień, uzdrowień, cudów pośród nas, że aż po prostu chce się żyć, aż chce się żyć. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Życzę dobrego dnia i co? Do jutra, kochani, z Bogiem. Pa, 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 pa.